C S G O Lombard kropka com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Dobry wieczór.
Halo, dzień dobry. Ja dzwonię w takiej w sumie dosyć przykrej sprawie. Mm. Jakiś czas temu was jedzenie zamówiłem i powiem szczerze, że nigdy w życiu tak nie srałem. Um, mój kolega też, też właśnie doświadczył tego, tej, tej wątpliwej przyjemności. E, dzwonił do was i mówił mi, nie wiem, czy to jest prawdy, mówił, że, że przepraszaliście, że coś tam się stało. E, kojarzy pan sytuację?
Nie. Wiesz co, to ja za chwilę przedzwonię ze swojego numeru, bo strasznie słabo pana słyszę i pan mi za chwilę wszystko wytłumaczy, dobrze?
Dobra, dobra, okej. No niech odzwoni, bo o co chodzi? Generalnie ostatnio sobie leżę w łóżku, no i napisał do mnie sąsiad, sąsiad, tak, kamerzysta, że ostatnio zamawiał w tej restauracji i kurwa nigdy w życiu tak nie srał. I powiedzieli mu, że rzekomo jakiś tam ziomek na kuchni pomylił pojemniki i trzymał jedzenie w pojemniku, gdzie, gdzie był płyn do naczyń, coś takiego, nie pamiętam. Czekaj, zadzwoni do mnie, odebrano, dzwonię do niego. Kurwa, co jest, chłopie?
Halo, halo.
O, no...
Też nie mogłem się do pana dodzwonić. No i słucham, o, o co tam chodzi? Jakie zamówienie, na jaki adres i co się stało?
Znaczy to tak, um...
No.
to, to sekundkę, ja już podpodaję adres. To, to tak, to już mówi pan, że miał telefon. No i chodzi o to, że...
Mhm. Nie wiem, coś mi pan...
Że...
Halo? Nie wiem, raz pana słyszę, raz pana nie słyszę.
Tak było, dobra, tak było. Yy, chodzi, to teraz halo, słuchać, słuchać?
Słychać, słychać, no.
Dobra, i, i chodzi generalnie o to, że mm, no kolega, kolega tutaj miał problemy gastryczne.
No. No rozumiem.
Tak, ja, ja też właśnie tak, takowe miałem i teraz pytanie brzmi właśnie, co z tym jedzonkiem było nie tak?
Znaczy się, ale co zamawialiście? Co tam macie, co, co w tym jedzeniu?
Kurde, wie, wie, wie pan co, ja już nie pamiętam, tylko tam, tam podobno jakaś była, było, nie pamiętam co zamawialiśmy, bo tam się na tym jedzeniu nie znam, ale tam coś tam nam mówili, że, że trzymaliście jedzenie w pojemniku.
No to mówili, czy pan jadł? Nie rozumiem tego, no bo to jest takie troszkę dziwny telefon.
No ja jadłem, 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 ja mówię, co wy mówi, kolega mi...
Ja to... No, no, jakie danie pan jadł i jakie pan ma zatrucie gastryczne, co i jak?
No ale panie, no ja, jak ja mam pamiętać jakie dania? Ja się nie znam na tej kuchni, to nie jest kuchnia polska, nie wiem co tam jadłem dokładnie.
No nie wiem, no ale chyba trzeba wiedzieć coś, co się zamawia.
Ale... No zamówiłem jedzenie.
Nie wiem, no, no pan pamięta pan chyba, co pan zam- zamówił, jakie danie, jak to się nazywało, to ja panu wytłumaczę, co jest wszystko w składzie. Wcześniej kiedyś było, jadł pan tam któryś kary właśnie z tego da- za- zamówienia, pytał się mnie o jakieś mleka kokosowe, o wszystko, wszystko wytłumaczyłem, nie wiem. Też miał problemy gastryczne.
Halo?
No, no właśnie, no i teraz pytanie brzmi...
No.
Um, znaczy nie, bo ja, ja nie mam, ja nie mam żadnych ogólnie jakichś chorób, nie? W sensie nietolerancji czy coś.
No. Nie jest pan na nic zau- za- zauczulony, ani nietolerancja laktozy, żaden nic, zresztą no, rozumiem.
No nie, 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 no ni, nic mi nie wiadomo, nic mi nie wiadomo na ten temat. Dlatego tak się właśnie dziwię, bo ja dzwonię tutaj grzecznie, a pan tutaj na mnie klnie jak, jak moja stara, kiedy do jadówki wracała.
Mhm. Nie, i, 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 jeszcze nie krzyczę, ani nic nie mówię, tak po prostu staram się to wysłuchać, ten, bo to pan, pan nie wie, co pan jadł i tego i tak staram się to wysłuchać.
Nie, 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 ale, ale ja kumam, ale wiesz, no jakby, no, no bez wkurwienia, nie, bo tu, bo tu tak się po prostu nie robi.
No. Aha. No ja jeszcze zły, ja zły jeszcze też nie jestem, ani nic, dlatego mówię. Staram się też rozwiązać cały problem i tak, no.
Nie, znaczy ja... No właśnie o to chodzi, ja też bym chciał, ja też, ja też jestem chłopak z miasta, ja tak się nie dam traktować, nie wiadomo o co chodzi.
Ewelina A dwadzieścia przesyła trzy złote i pięćdziesiąt siedem groszy.
No, roz, no rozumiem.
Ja tu zaraz mogę żółte, żółte Nike założyć i, i tam wlecieć, nie?
Niech będzie koło kogoś ważnego D.
No ale ja, ja tu kultur...
Tak?
No, no mógłbym, mógłbym, jak najbardziej. Tylko ja tu ja kulturalnie próbuję.
No zapra- zapraszam do lokalu.
Nie no...
Aleje Racławickie dwadzieścia jeden.
A panie, panie, no jakże tak, no gdzie tu mnie kurwa grozisz? No panie, dzwonię kulturalnie, mówię, za, za, załatwię sprawę.
Ale ja nie grożę. Co ty mi grozisz, słuchaj, przez telefon?
Chłopie, jak, za, jak założę szelesty, już nie będzie odwrotu. Lepiej, lepiej się dogadajmy.
Jesz, jeszcze, nie wiem, to jest jakaś groźba do mnie, czy co?
No, no właśnie, nie, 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 to nie jest groźba, ale mówię, jak, jak już założę szelesty, to już odwrotu nie będzie, naprawdę, nie będzie.
Nie rozumiem. No.
Już wyjdę i wtedy, wtedy, wtedy przyjadę. Nie chcemy do tego dopuścić, tak?
Dobra.
Nie chcemy.
Okej, to chcemy porozmawiać w lokalu. Zapraszam. Aleje Racławickie dwadzieścia jeden.
Czyli mam szukać szelestów, tak?
Czego szukać?
Szelestów.
Jakiego szelestu?
No i no, prawilnych spodni, a jakiego szelestu?
Nie rozumiem.
Dobra, ja widzę, że pan mało rozumie, ale mnie to nie dziwi.
Dobra.
No jeżeli pan krzyczy w pierwszym zdaniu, to wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi.
Nie, nie mam urazu. No. Nie wiem, nie mam urazu, tym bardziej rozmawia pan z menadżerem, nie z głównym szefem. Główny szef już inaczej by to bardziej potraktował, ale nieważne. Dobra. Yy...
Dobra, chłopie, słuchaj. Ja...
Jaki chłopie?
No, no ty.
Nie przyszliśmy na ty, przepraszam jeszcze.
Dobra, panie chłopie. Yy...
<laughs> Kurwa, dobry jesteś, chłopie. Zapraszam do lokalu.
Pan, pan... <laughs> Co się wkurwi? <laughs> Co się wkurwił chłop? Co chłop się wkurwił? <laughs> Nie wiem, czy szelestów nie założyć. <laughs> Hmm. Ale tak, tak zupełnie szczerze, patrzcie. Znaczy, o co chodzi, nie? Bo ja nie rozumiem sytuacji z racji... <laughs> Z racji takiej sytuacji nie rozumiem, bo generalnie jakby ja podałem adres i fa- faktycznie ktoś, kto mieszka za ścianą, dzwonił do tego lokalu w sprawie tego, że mu dupę zepsuło jego jedzenie, nie? I ja też dzwonię. <laughs> Ja tylko pytam, chciałem się dogadać, o chuj chodzi, co się stało, stary? A chłop mnie zaczyna kurwa wyzywać, czy krzyczy kurwa na mnie, mam do lokalu wjechać. Ja pierdolę. <laughs> O. Wiecie, ja też, ja też nie chcę, ja też nie chcę kogoś dzwonić i go wyzywać albo mówić, że mu wpierdolę, bo po pierwsze jest to karalne, po drugie nie jestem takim przygłupem, ale... Ale mocne. Chuj, zadzwonię jeszcze raz do niego. Whatever, zobaczmy.
Nie dzwoń więcej na ten numer.
Nie, ja muszę, źle, źle, źle postąpiłem, źle postąpiłem.
Przyjeżdżaj do lokalu, chodź.
Chciałem przeprosić.
Chodź, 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 do, chodź do lokalu, bo ja szukam twojego adresu. Jeszcze ja na pana Balcera to powiem, co jadę.
Ale dobra, słuchaj, słuchaj, ja chciałem przeprosić.
Nie.
Dobra, dobra, to zaraz się widzimy. Czekaj, ja... Dobra, teraz już koleś przesadza, kurwa. Wiecie co? W sumie ma rację, taki jest kurwa cwaniak. To zaraz się kurwa, ja tam jadę, wiecie? Nie będzie mi jakiś śmieć jebany przez telefon kurwa groził. Dzwonię do restauracji, ja tam kurwa zaraz jestem. Śmieć jebany kurwa. <clears throat>
Witam w
Dobra, ja mam takie pytanie. Z kim ja rozmawiałem przed chwilą? Z tobą?
Słucham pana, nie, jestem właścicielem.
Dobra, dla, dlaczego, dlaczego jakiś kurwa pies jebany mi kurwa grozi, że do mnie przyjedzie kurwa na chatę? Co to kurwa ma być?
Proszę, niech pan jest spokojny, normalnie rozmawiamy. O co chodzi?
Dobra, więc tak, dzwonię zgłosić zażalenie, że kurwa jedzenie było popsute, tak? I dzwoni do mnie, dzwonię... No nie, nieważne, ale, ale sekunda, sekunda. Dzwonię kurwa i jebany pracownik mówi mi, że ma mój adres, kurwa do mnie przyjedzie. Co to kurwa ma znaczyć? Nie wiem, po, pojebało was kurwa? Co wy firmę prowadzicie? Wy kurwa chcecie zniknąć z mapy Lublina? Czy chuj ci chodzi?
Proszę pana, uspokoję się i normalnie rozmawiamy.
Nie, go, gościu, ale posłuchaj, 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 moment, sekunda. Moment, sekunda. Jeżeli, jeżeli ktoś mi kurwa grozi w restauracji, że zna mój adres i może do mnie przyjechać, to ja się pytam, czy jesteś kurwa poważny, że prowadzisz taką działalność. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego, że z tego zjebanego pracownika masz wiele do stracenia. Bo ja rozumiem kurwa wiele rzeczy, można sobie kurwa żartować, można kurwa być miłym dla siebie, ale nie będzie mi jebany pies kurwa groził, że do mnie przyjedzie.
Może pan mi powiedzieć dokładnie, o, o, o co chodzi, o co chodzi w tym wszystkim?
Dobra, więc chodzi o to...
Proszę spokojnie.
Dobra, chodzi o to, że dzwonię sobie do restauracji. Kolega też ostatnio dzwonił yy, zgłosić zatrucie pokarmowe, tak?
Kiedy to było?
No nie pamiętam, tydzień temu, dwa, musiałbym sprawdzić datę.
Tydzień temu.
Mniej więcej, mniej więcej, plus minus, tak? Plus minus.
Dobrze? Dobrze?
Dobra, jeżeli typ do mnie dzwoni, do, mówi mi kurwa, że chce się spotkać, ja nie groziłem mu nawet, nie groziłem mu kurwa, bo taki głupi nie jestem, że komuś przez telefon grozić. I typ mi kurwa mówi, że do mnie przyjedzie, to ja mam kurwa pytanie, czy was nie popierdoliło.
Ale mam tylko pytania do pana. A skąd pan ma takie pewności, że to było to, co pan miał, to od nas?
Kurwa, no niesamowite. Dobra, to nie jest ważne. Yy, ja, ja się mogę zaraz tam spotkać, mogę do was podjechać. Jest, jest ten ziomek na miejscu?
Proszę, proszę, oczywiście jestem.
Dobra, okej. Yy, nie, nie pan, czy jest, jest ten koleś, z którym gadałem przed chwilą?
Dobrze, czekam na pana. Zapraszam.
Dobra, okej, to ja będę za... Do której macie... Będę za jakieś... Za jakąś godzinę podjadę.
Kiedy pan będzie?
Za jakąś godzinę podjadę. Za jakąś godzinę podjadę.
Dobrze, zapraszam.
Dobra, dobra, no to elo.
Do, do zobaczenia.
Kurwa, ja, ja, ja tam mówię serio, ja tam kurwa jadę i nie chodzi o to, że będę komuś kurwa chciał w- wpierdol kur, kurwa spuścić, bo ja, ja, ja nie jestem kurwa idiotą, żeby komuś grozić w internecie, ale w momencie, w którym kurwa dzwonisz złożyć zażalenie i patrzcie, gdyby to jeszcze był prank, taki sto procent prank kurwa, że faktycznie, faktycznie wiesz, nie było takiej sytuacji i jakoś wkręcam, okej, okej, jest to kurwa, jest to kurwa chujowe, zgadzacie się? Ja się zgadzam, jest to chujowe. Są kurwa żarty, ale w momencie, w którym mój kolega kurwa mieszkający za ścianą srał kurwa przez jebany kurwa cały dzień, tylko dlatego, że jakiś pierdolony pies kurwa dał mu zepsute jedzenie i ja kurwa dzwonię zapytać, co tam kurwa było. Yy, nawet jeszcze nie zdążyłem kurwa nic powiedzieć, coś śmiesznego kurwa. A typ jebany mówi do mnie, mam twój kurwa adres zamówienia, gdzie on nie ma mojego adresu, tego zacznijmy, bo wy, wy tym gadacie kurwa, że się obsrałem, pojebało was, ja tam nie zamawiałem żarcie, tylko kolega kurwa, więc on nawet mojego adresu nie ma. Nie chodzi, nie chodzi o to. Jeżeli kurwa pracownik dzwoni do ciebie i ci kurwa grozi, że ciebie przyjedzie, dlatego że masz zażalenie kurwa, że jedzenie było rozjebane, to coś jest kurwa nie tak, stary. Coś jest kurwa nie tak, tak nie może być. Wyobraź sobie teraz sytuację, że... Że dzwonisz kurwa do restauracji, oni ci mówią, mamy twój adres kurwa i masz przejebane. No pojebało ich kurwa? A ja, ja się kurwa dałem, co za typ jest i tak szczerze, i, i szczerze kurwa, należy mu się sowity wpierdol. Naprawdę należy mu się wpierdol za to, że dzwoni kurwa przez internet ludziom kurwa grozi. Ja mówię, że mogę wjechać w Szelesta, kurwa, robię sobie, że mogę z nim kurwa pogadać. Jeszcze dzwoni dla beki, mówię, że go kurwa przepraszam, źle zaczęliśmy, a typ mi kurwa mówi, że na chatę mi wpadnie. Pojebało kurwa? Pojebało? Serio, no jakby są, są jakieś kurwa granice. I wiesz, mm, to, to, to jest pojebane. I teraz załóżmy hipotetycznie, mówię, to nie jest mój adres, ale załóżmy hipotetycznie, że podałbym adres, kurwa, na, na, naprawdę kogoś, nieważne kogo, i typ, kurwa, przychodzi, kurwa, i mu grozi. Po, pojebało typa, kurwa. Niektórym ludziom się już, kurwa, popierdoliło. I, czy podać nazwę restauracji, wiecie co? Nie wiem, czy podam raz, nazwę restauracji z jednego powodu. E, rozmawiałem z właścicielem przed chwilą, to był menadżer, nie właściciel. Ja jestem człowiekiem, który... Ja szanuję czyjś biznes. Ja mam świadomość tego, że w momencie, w którym komuś dasz, nie wiem, złe opinie na internecie, to on na tym traci. Ja nie chcę komuś, kurwa, utrudniać życia, wiecie? Nie, nie znacie historii tego typa. Być może, być może odkładał pół życia, założył restaurację i, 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 i ma, kurwa, głupiego pracownika, który mu wszystko spierdoli. Tak się, kurwa, nie robi. Szczerze, jakby wiecie, o co chodzi, tak się nie robi.